Jestem na Forum Pielęgniarstwa Anestezjologicznego po raz trzeci i jak zwykle merytoryka wystąpień, zaangażowanie odbiorców jest niesamowite i szczerze powiem, że na skalę kraju nie, nie znam drugiego takiego wydarzenia, które by gromadziło tak liczną grupę odbiorców, ale jednocześnie żeby obrady i w ogóle cała atmosfera były tak pozytywne. Z wieloma i to począwszy od kwestii związanych bezpośrednio z opieką nad pacjentem, takim jak, takimi jak zgony, jak trudne sytuacje, praca pod presją czasu, różnych sytuacji, ale również kryzysy związane z współpracą w zespole, jakby te czynniki organizacyjne związane z komunikowaniem się z innymi osobami, ale także z efektywnymi działaniami na rzecz pacjenta, tak żeby wszyscy członkowie zespołu dyscyplinarnego byli zaangażowani. To myślę, że jest dużym wyzwaniem, ale też często powoduje te momenty kryzysowe. Mamy naprawdę bardzo dużo badań naukowych w kontekście odporności psychicznej, czyli rezyliencji wśród pielęgniarek i na pewno istotną strategią są szkolenia i jakby budowanie umiejętności radzenia sobie ze stresem, budowania, rozwijania strategii radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Niemniej jednak zachowania prozdrowotne, co zostało wykazane w naszym ostatnim badaniu, takie jak dbanie o jakość snu, ale także dbanie o relacje społeczne, to są ważne elementy, które wspierają naszą rezyliencję. Bezpośrednio przekłada się na wielu poziomach, między innymi przez to, że pielęgniarki, które wykazują wyższy poziom rezyliencji, są bardziej usatysfakcjonowane ze swojej pracy, a tak naprawdę ostatecznie przekłada się to bezpośrednio na jakość opieki nad pacjentem, na czym nam wszystkim w zespole interdyscyplinarnym bardzo zależy.